Ohajo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ambrio i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dishonored jeden. Dokładnie tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku udało nam się w końcu dotrzeć ponownie do naszego pubu Handpiece, gdzie niestety dowiedzieliśmy się smutnej prawdy, że Pendleton, jak i Havelock pod naszą nieobecność zajęli się resztą naszych sojuszników. Niestety nie spotkał ich za przyjemny los, jedynie którzy przetrwali no to Kalista, Samuel, Piero, jak i Sokołow. Oczywiście pomogliśmy im z pozostałą strażą i udaliśmy się na wyspę Zimoskółki, gdzie według raportu Havelocka jest ukryta Emily. I powiem wam, że ten odcinek może być akurat, jeżeli o to chodzi, trochę krótszy od, od reszty, z racji tego, że nie zostało nam jakoś dużo gry, ale było to na tyle, że niestety musiałem przerwać poprzedni odcinek. Że po prostu było tego za ten, że jest tego trochę za mało jak na taki pełnoprawny odcinek, ale było tego jednocześnie za, za długo, żeby przedłużać odcinek jeszcze bardziej. Dlatego zobaczcie, jeżeli ten odcinek będzie krótszy, niestety nie wiedziałem, że zostało nam takie... O kurczę, dobra, patrzy się. Nie, wbrew pozorom nie wyszedł, nie wyszedł z tego szczura y, jakiś dorosły facet, który jest jakimś dziwnym zrządzeniem losu poszukiwany. Nie, to, to wcale nie tak. Przywidziało ci się, stary. Mhm. O, słyszę, że ktoś jest chyba blisko. Wolę do niego nie, nie podchodzić, dlatego ja sobie zrobię to otóż w ten sposób. Dobrze, że anatomia nie istnieje, dalej nam zalicza to jako no kill, bo jakby on tak zarył tą głową tą barierkę, to... No wypadki chodzą po ludziach, więc nie mogłoby się to dobrze skończyć, dlatego dobrze, że jest jedynie Dishonored, nie ma to aż takiego realizmu. Okej. Tych panów już sobie możemy składować. Jeden i drugi nieprzytomni, więc super. O, dobra, mamy jeszcze tutaj runę. Jest centralnie pod nami. Powiem wam, że to jest akurat ostatnia runa w całej grze, więc jeżeli ją zdobędziecie, to raczej już na pewno dostaniecie achievement za zdobycie wszystkich run. I w tym momencie powinien wam się on, on wbić. Dobra. Ja wolę może sobie jeszcze włączyć wzrok mroczny. Zapiszę sobie. No spokojnie, nie ma co ten, nie ma co raszować. Mamy masę czasu. Dobranoc.
Okej. Stróżówkę już mamy. Teraz tylko dostać się do windy. Trochę tutaj tych strażników jest, nie ukrywam. Save. Będzie bezpieczniej. Okej, ten tam się przemieszcza. Ale okej, on się tylko odwraca. Nie tylko jak będzie zmieniał pozycję, trzeba się go, o niego martwić. A i tak tego nie robi za często, dobra. Dobra nasza. Użyjemy naprawdę dobre tempo. Okej. Winda i pylon elektryczny. Zróbmy to w ten sposób. Bo z tego co widzę, o właśnie, bo z tego co tam widzę, generator jest tam, a ja wolę ich dwóch nie ogłuszać. Dobra. E, co jest? Dobra, on teoretycznie nie powinien tutaj widzieć. Więc stawiam się za tą barierkę. Chyba że kolega nie ma jakiś wyczulony ten.
Fight by the dock. Is that a good idea? Couldn't tell you.
To musimy działać szybko.
Place is turning into a madhouse.
Tak akurat wiem na pewno, że teraz trzeba działać szybko. Więc... Jak wyjdziemy, od razu rush. Przekroć sobie strzałki. Dobranoc.
Another night.
O właśnie. Bierzemy kluczyk. I on tutaj wraca. Szybko, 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 korbo. Dobra, nie zauważył. Ogólnie też powiem wam, że niestety w tym odcinku będę musiał wyciąć napisy końcowe. Ponieważ oczywiście wam polecam sobie obadać w własnym zakresie tę piosenkę, ale jest tam piosenka z prawami autorskimi, która mogłaby mi ten film zablokować. Bardzo mówię, że piosenka nazywa się Honor for All. Postaram się wam ją podlinkować w linku pod tym odcinkiem. I polecam wam jej sobie przesłuchać, bo naprawdę jest bardzo fajna i bardzo dobrze oddaje klimat gry. Ale niestety nie mogę jej zostawić na serii, no bo wiecie. Chcę, żeby jednak wszystko, co robimy, było udokumentowane, a wiadomo jak to jest z różnymi prawami autorskimi. I powiem tak. Jak widzicie, albo może nie, ale zobaczcie po drodze. Do latarni mamy kilka już kroków, ale z racji tego, że jest tu sporo strażników, akurat końcówka gry to jest coś, co bardzo mi utkwiło w głowie, ja pokażę wam bardzo szybki i łatwy sposób, jak można uniknąć wykrycia, a przedrzeć się tak samo szybko. Stopujemy czas. Ja pozwolę sobie jeszcze łyknąć, jeżeli by nam miało zabraknąć. Eee, zakrzywienie czasu.
Da, on mnie chyba widział. On mnie chyba niestety widział. Tak, bo to jest takie, wiecie, to jest takie może pędzenie, ale szczerze powiem wam, że to jest najlepsza ścieżka. Teoretycznie najmniej czasu wam zajmuje, a jest bardzo efektywna, bo praktycznie możecie ten długi segment, gdzie musielibyście tutaj każdego ogłuszać, możecie go sobie szybko przebiec. Ok, teraz nie słyszałem dźwięku. I tutaj używacie mignięcia. I sobie po prostu już idziecie dalej normalnie.
Remember when this was just
I widzicie, uniknęliśmy wykrycia i wszystko jest ok. I, I pokażę wam w sumie możliwe, że jednego buga, bo nie wiem jak to będzie działać, ale nie radzę wam go używać, jeżeli nie chcecie zostać wykryci i chcecie mieć trofeum za bycie niczym duch.
bullied by your... This is all Martin's fault.
To jest pogadanie z Havelockiem.
We hadn't helped Corvo get out of prison.
Ale zanim to zrobimy, pozwólcie, że pokażę wam, co się dzieje, jeżeli stwierdzimy, że nie, że chcemy po prostu do niego podejść i z nim porozmawiać.
Corvo hadn't been so damn good at his job. We hadn't seen raised.
Bo jest taka opcja.
Always too sure about...
Mam zapisane? Zapisałem, dobra.
Well, never hesitated.
I patrzcie, jeżeli do niego po prostu podejdziemy.
Too sure of what I wanted. Too sure.
Witam.
Did you think I'd fight you, Corvo? Sorry to disappoint.
O, i widzicie? Wprawdzie jest spokojny, opanowany i tak dalej.
This is yours. The key to Emily's cell.
Ale gra lubi często go bugować.
She'll be glad to see you. You made quite an impression on her. Did you know that?
W jaki sposób?
She asked about you constantly.
Otóż niestety,
Where you were, what you'd been doing.
wiecie, on tutaj nam daje ten klucz do pokoju Emily, mówi, że wszystko jest ok, możemy szukać zemsty, jeżeli chcemy.
I told her. In the end, I told her from the start, we had such noble goals in In the end, when we were afraid, fighting in secrecy about who we could trust and who we had to kill.
Możemy też oczywiście zrobić to, co on zrobił ze swoimi sojusznikami, czyli prawdopodobnie ich otruł.
Arguing over who would act as new Lord Regent.
Albo możemy po prostu pójść i nigdy się więcej nie zobaczyć i po prostu wziąć go do więzienia.
And she listened, eyes wide. Become an interesting girl. If she lives, she'll make a damn acquaintance.
Tylko że problem jest tym taki, że twórcy chyba nie przemyśleli tego, tego segmentu,
Kill me or take me to Coldridge Prison. Make your choice.
ponieważ jeżeli nie chcemy z nim walczyć i weźmiemy sobie po prostu klucz, to widzicie?
She'll be watching.
Widzicie? Właśnie to się dzieje. I powiem wam tak, to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent szans. Czasem się to dzieje, czasem się, czasem to, to się po prostu nie dzieje.
Lord Trevelyan, his youngest son, bullied by your...
To jest chybił trafił. Po prostu możecie albo trafić, albo nie. Ja pamiętam, że za pierwszym razem jak przechodziłem grę, to nie wydarzyło się nic takiego.
We hadn't helped Corvo get out of prison. Corvo hadn't been so damn good at...
Dlatego po prostu zrobimy to starym dobrym sposobem, czyli strzałki w dłoń i dobranoc.
We hadn't gotten greedy.
Pozwólcie, że ja sobie jeszcze odsłucham.
Done such a thing.
Cowardly things that I'm ashamed of. How could anyone ever forgive us? Would they? Think it makes it better?
Oczywiście słyszymy, że
No, no, that's not how it works.
Emily żąda tego, żeby ją wypuścili.
Once the bureaucrats step in, everything gets muddy.
Oczywiście tak ją wypuścimy, ale po prostu chcę wam tylko pokazać ostatnie takie rzeczy, które możemy jeszcze zobaczyć w tej grze.
If anyone ever knew, we'd all lose our heads for this. So no one can know. And could we ever control Emily with Corvo around? That's the question that sticks in my mind. We need to make our final move, and we need to make it cleanly. No loose ends. Only a few in the know. The ones with the most to lose.
Okej. Tutaj też możecie sobie ten, możecie sobie jeszcze przeczytać ostatni wpis. O kurczę, tego jest trochę dużo, dużo, to dobra. A więc... Dobra, teraz wpis czwarty. Wpis trzeci. Oczywiście ja sobie to przeczytam po odcinku. I jak widzicie, tak się oto przedstawiają ostatnie rzeczy, jakie możemy znaleźć, jeżeli chodzi o notatki i audiografy. Audiografy wiem, że możliwe, że nie wszystko przeczytaliśmy, ale mam nadzieję, że większość. Tutaj też przeczytam po ten, po odcinku. Ale dobra, czas dopełnić zakończenia. On jest nieprzytomny. I w tym momencie, jeżeli otworzycie już te drzwi, powinny wam wpaść aż dwa osiągnięcia.
Who is that? Admiral Havelock?
Jedno za przejście gry z czystymi rękami, czyli po prostu przestrzeganie zasady no kill, a drugie za bycie niezauważonym przez całą grę. Bo jak wiecie, nie musiałem tego robić, ale starałem się. Więc w razie czego, że tak powiem, jeżeli wam ten, ta gra, A K A trochę poradnik, bo trochę wam ta, trochę mówiłem, jakiś, jakiś tam poradnik, starałem się to pokazać, wam pomógł, no to mam nadzieję, że dobrze się bawiliście.
You don't let me... I'm going to make you stand in the corner and give you hard, hard
<laughs> Ale dobrze, taką ogólną ocenę gry już pozostawię po napisach końcowych, a więc pokażę wam zakończenie, a muzykę, no to wiadomo.
Corvo? Who's there?
Wiadomo jak to będzie z muzyką, będę musiał wyciąć napisy, napisy ten końcowe, ale już taki ostatni komentarz dostaniecie na ekranie tytułowym gry. A więc dobrze.
Corvo! I knew you'd come. Is it going to be okay now? Will I be Empress?
O, powiem wam, że nawet mi się to wbiło teraz. Duch i cień. Szczerze myślałem, że mam to wykonane. <laughs> Nie wiedziałem, że rzeczywiście ja też tego nie zrobiłem. Ale dobra. <laughs> Nie, powiem wam, że byłem pewien, że mi się udało wbić te osiągnięcia. Jak widać, czasem się to baguje. <laughs> Okej. Nie przypuszczałem, że wbiję je na serii. Ale dobra. Już ten. Już pokazuję, że tak powiem, ostatnio, co nam powie Outsider, bo jeszcze oczywiście zakończenie nam zostało. Zobaczcie, teraz tak trochę chaotycznie komentuję, ale też nie chcę po prostu to przedłużać, dlatego możliwe, że mój komentarz może być taki trochę No wiadomo jaki. Nie, nie, ten, nie ten teges momentami.
So ends the interregnum, and now Emily Kaldwin the First will take her mother's throne after a season of turmoil. You will stand at her side, Corvo, guiding her young mind and protecting her from those who seek to exploit her or cause her harm. You watched and listened when other men would have shouted in rage. You held back instead of striking. So it is, with the passing of the plague and Emily's ascension, comes a golden age, brought about by your hand.
To tak powiem, to jest cutscena, w której możemy zobaczyć twarz Corvo. Tak swoją drogą, jeżeli ktoś o tym nie wie. Mogliśmy przynajmniej zobaczyć. Oczywiście widzimy, że każdy z tych, którzy dali radę, spotkał, spotkał szczęśliwe zakończenie. I widzimy też twarz Corvo tam przy barze.
Decades hence, when your hair turns white and you pass from this world, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down within her mother's great tomb, because you are more to her than royal protector. Farewell, Corvo.
I po tych napisach końcowych widzimy się prawdopodobnie po raz ostatni w Dishonored na ekranie, ekranie początkowym. Powiem wam, że sam trochę miałem wątpliwości, jak to zrobić z D L C-kami, o których wam tyle opowiadałem, ale myślę, że na ten moment raczej nie mam w interesie ich przechodzić. I to nie chodzi o to, że mi się nie chce. Bardziej tu chodzi po prostu o to, że widzę, że po prostu dzisiaj gry typu właśnie Dishonored nie za bardzo przyciągają. Dlatego może kiedyś je zrobię, może nie. Myślę, że na ten moment raczej można powiedzieć, że seria jest dokończona i raczej nie zamierzam robić tych dodatków. Chyba że kiedyś się to zmieni, kiedyś na przykład stwierdzę, że ej, wielu ludzi chciałoby je zobaczyć. Czemu by nie? Możemy je zrobić na przykład na live'ach. Ale na ten moment można powiedzieć, że seria jest zakończona. Niemniej, jeżeli chodzi o mnie, ja się bardzo dobrze bawiłem przy tej serii, bardzo fajnie mi się powróciło do tego świata Dishonored, który można powiedzieć, że bardzo cenię, bo bardzo lubię tą grę. Ogólnie to powiem wam, że nie wiem, czy to jest spowodowane moim komentarzem, bo tak może być, nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że po prostu skradanki dzisiaj się nie tak przyjmują, jakby to, że tak powiem, jakby to powiedzieć, skradanki się nie przyjmują tak, jakby mogły się przyjmować, w sensie takim, że jest może po prostu małe zainteresowanie nimi. Dlatego po prostu myślę, że lepiej będzie dla mnie i dla was, jeżeli zamiast przechodzić D L C-ki do gry, która nawet nie wiem, czy wam się podoba, przejdę po prostu do innych produkcji. Nie ukrywam, może je kiedyś ogram, może nie, zobaczymy. Ale mówię, ja się przy tej serii bawiłem fajnie, mam nadzieję, że przynajmniej ci, którzy dalej zostali do końca tej serii, też się bawili przy niej dobrze. Jeżeli umiliłem, umiliłem wam w jakiś sposób czas tą grą, no to jestem z tego zadowolony.
A co do tego, odnośnie przyszłości D L C-ków do tej gry, odnośnie przyszłości tej gry na moim kanale, zobaczymy. Przyszłość jest po prostu niepewna. A ja mimo wszystko na ten moment się oddalam od tej gry, przechodzę do ambitniejszych produkcji, przy których mam nadzieję oczywiście będę mógł znowu was powitać, ale na ten moment myślę, że będziemy kończyć. Także serdeczna dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się wam spodobało, to oczywiście zachęcam do dania łapki w górę, ponieważ pomoże mi to dotrzeć do większej ilości osób. Polecam także zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. A ja już nie przedłużam. Żegnam się z wami Ambrio, no i do następnych odcinków. Na razie, cześć!